Salam alejkum, cześć i czołem. My już jesteśmy po dniu otwartym w meczecie. Andrzej przyjechał z Puław, żeby się spotkać i odwiedzić meczet. I powiedz, jak wrażenie?
No i uważam, że nie straciłem czasu dnia dzisiejszego. Tym bardziej, że takie spotkania nie są codziennością i dla takiego przeciętnego katolika jak ja to jest ciekawe poznać punkt widzenia stosunku człowieka do Boga, tak?
Mhm.
Jak muzułmanie traktują Boga, samą religię, odnoszą się. Miałem okazję zobaczyć modlitwę.
Mhm.
Oczywiście zaraz po modlitwie zapytałem się, co się dzieje, <laughs> tak, dlaczego oni tak w ten sposób się modlą, a nie inny.
No tak. Mhm, mhm.
Nikt mi nie odmówił rozmowy, do kogo bym nie podszedł, niektórzy sami do mnie podchodzili, rozmawialiśmy. Także im więcej rozmawiałem, tym więcej mam pytań, tym więcej mam takich rzeczy, które muszę przemyśleć, ale dostałem dużo literatury, dużo broszurek, dużo takich do poczytania po prostu.
Mhm. No to dobrze.
Także myślę, że moja wiedza, moje zrozumienie samego Pana Boga będzie troszeczkę lepsze. I z tego się cieszę.
Alhamdulillah, to dobrze. A też tam była taka sytuacja, że nawet na katechizm powoływał się brat, który prowadził. Zaskoczyło cię to? Brat, który prowadził wykład, powołał się.
To znaczy, ja się spodziewałem, może tak bym powiedział, ja się spodziewałem, że on będzie nawiązywał, prawda?
Mhm. Mhm.
Ja tam się troszeczkę w pytaniu przyczepiłem, bo on nie umieścił tego, więc zapytałem, ale bardzo tak zrozumiale dla mnie, powiedzmy, bo chodziło o imię Pana Boga, który się przedstawił Mojżeszowi, jestem, który jestem, prawda?
A to dobrze. Mhm. Mhm. Mhm.
I według interpretacji islamskiej, muzułmańskiej, to będzie ładniej, interpretacji muzułmańskiej, jest to to samo imię, co Allah, co powiedzmy, co
Alhamdulillah. No tak.
w islamie, co w judaizmie i co w chrześcijaństwie.
No to dobrze.
Także ten Bóg to jest ten sam i tu już nie ulega żadnej wątpliwości bez względu na pismo, w jakim jest on przedstawiony, tak.
Objawiony, przedstawiony, z jakiego pisma do nas przemawia.
No i dzięki zaproszeniu Amatullah to ja jestem bardzo szczęśliwy, że miałem tę okazję. Tym bardziej, że pomogła mi w transporcie <laughs> z dworca i z powrotem, bo ja nie znając Warszawy, to bym się pogubił, to by po chłopie by było.
<laughs> Ale dlatego zawsze warto do mnie pisać i w razie czego to kiedy mogę, wspieram pomocą i sobie możemy się zakolegować.
Z mojego punktu widzenia znajomość z Agnieszką jest bardzo cenną znajomością i tym bardziej po przeczytaniu jej książki uważam, że powinna być szeroko rozpowszechniona.
O właśnie.
Troszkę szkoda, że nie jest wydana drukiem, bo już bym dostał autograf.
No właśnie, ale inshallah może z czasem, ja tak sobie myślę, że jak dopiszę jeszcze jakąś część albo dwie, to wtedy rozejrzę się za drukiem.
<laughs> Tak mam na czym. Mhm.
Teraz też właśnie rozmawiałam z jedną pisarką, która ma na swoim koncie kilka książek i też właśnie mówiła, że do druku by było całkiem spoko, jakby to poszło, fajnie, ale na razie rozpowszechniamy przez internet.
Mhm.
W druku też na pewno będzie droższa, więc to jest też taki plus, żeby sobie kupić, poczytać, mieć no na razie w takiej formie, ewentualnie no można wydrukować dla siebie, żeby sobie coś podkreślać, wracać, czytać.
I korzystać.
Ja jestem zdania, że za dobrą literaturę można zapłacić i nie żałować tego grosza.
No szczególnie taki pieniążek. A ja specjalnie chciałam, żeby dotarło do jak największej ilości osób.
No właśnie. Ale póki będzie drukiem, to moje takie powiedzmy, taka propozycja, pisać następny audiobook, jak się zbierze powiedzmy 2, 3, żeby ta książka miała trochę tych stron, nie?
Oczywiście. Tak, tak.
Żeby było warto ten druk opłacić, bo to są koszta, jakby nie było.
No więc dlatego czekamy. Czekamy.
Także ja raz powtarzam, bardzo mi było miło i ta niedziela jest dla mnie naprawdę wykorzystane ten popołudnie z wielką korzyścią.
Cieszę się bardzo. Do zobaczenia następnym razem.
Do widzenia, kłaniam się.